Siemano, tutaj Wienzo, aka Big Papa. Odpowiadając na nominację Żmii, mojego szalonego przyjaciela węża, przygotowałem dla was gorącą szesnastkę. Lecimy z tym, beat jest Memphisa. Usłyszycie jeszcze na tym bicie hita. Za chwilę nawinę tu synek w kabinie, jak He-Man nie zginę tu w akcji. Ten thriller nagina ci czasem endorfina ci mózgu wypełnia ostatki. Może by to stytą gdzieś tam incognito wypalić z ekipą dla gratki lub z worem na łoże położyć wieczorem, chwytając za młode pośladki. Wiesz, prokuratorzy są skorzy zabronić mi tworzyć gorące szesnastki. Choć sami z porożem, bo żony chędoży im Big Papy płonący kartel. Więc trzymaj się reguł kolegów zabiegów, bo szczegół wyznacza standardy. Nagrywaj, naginaj, bo czas jak pokrzywa cię sparzy po tej nominacji. Big Papa nominuje doktora Dre i Eminema, także Gracjana Złotka, Ogóra oraz Miśka. Do zobaczenia na koncertach.